Witam Cię bardzo serdecznie w podcaście Sztuka gadania, czyli o wystąpieniach publicznych, publicznym zabieraniu głosu, o tym, co zrobić, żebyś się tego nie bał i robił to coraz lepiej. Nazywam się Krzysztof Jakubowski i prowadzę stronę sztukagadania.pl, na której znajdziesz także artykuły dotyczące tej tematyki. A teraz zapraszam Cię do wysłuchania kolejnego odcinka Sztuki gadania. Jeżeli jeszcze nie dołączyłeś do naszej facebookowej grupy Podcast Sztuka gadania, to gorąco Cię do tego zachęcam, ponieważ tam znajdziesz zdjęcia, filmiki, nagrania, dodatkowe informacje o naszych gościach. Tam również będziesz miał okazję poznać członków tej społeczności Sztuka Gadania, a także na przykład informacje o konkursie, który rozpoczyna się w tym właśnie odcinku. O szczegółach tego konkursu i jak brzmi pierwszy fragment tej opowieści, którą wspólnie przez 3 miesiące będziemy opowiadać, znajdziesz po rozmowie na końcu tego odcinka. Natomiast gościem dzisiejszego odcinka jest Przemek Kutnyj, szkoleniowiec, specjalista od wystąpień publicznych. I może się zdarzyć, że po wysłuchaniu tego odcinka twoje wystąpienia będą na o wiele wyższym poziomie. Dlatego, że tak jak twierdzi Przemek, bez świadomości struktury i schematu nie da się wygłosić dobrego przemówienia. I właśnie o strukturze będziemy dzisiaj rozmawiać. Jakie struktury dają szansę na świetne przemówienie? Poznasz różne schematy wystąpień na konkretnych przykładach. Dowiesz się, jaki schemat pasuje do danego wystąpienia, co jest ważniejsze, treść czy struktura, czym się różnią wystąpienia TED od takich, które tworzymy na co dzień i jak nie wpaść w manieryzm i po czym go rozpoznać. Zapraszam Cię do wysłuchania tej rozmowy. Gościem tego odcinka Sztuki Gadania jest Przemek Kutnyj. Witaj.
Witaj.
Nie wiem, czy to ty powiedziałeś takie zdanie, ale jeśli nie ty, to ciekaw jestem, czy się z nim zgadzasz. Mianowicie, że struktura przemówienia jest kluczem do duszy słuchającego. Czy ty się Zgadzasz z tym zdaniem? Jeśli tak, to dlaczego?
No tak, bo to rzeczywiście jestem autorem tego stwierdzenia, jeśli dobrze pamiętam. Dlaczego tak jest, że struktura jest kluczem do duszy słuchającego? No myślę, że dlatego, że przede wszystkim pozwala nam poukładać sobie i w głowie, i potem na papierze, czy w formie zwerbalizowanej to, co chcemy powiedzieć. A kiedy jesteśmy sobie to w stanie poukładać, to na dobrą sprawę jest to punkt wyjścia do tego, żeby dać szansę odbiorcy, by odebrał to jako spójny, klarowny przekaz. Innymi słowy, jeśli on widzi, że my jesteśmy jakoś elementarnie poukładani, no to też nam ufa i otwiera drzwi na swoją wrażliwość, na to, żeby do niego dotrzeć.
A czy przypadkiem to nie treść powinna być kluczem do duszy słuchającego?
Absolutnie treść jest fundamentalną sprawą. Bez treści w ogóle uważam, że nie warto wychodzić na scenę. Natomiast struktura jest czymś takim, co pozwala tę treść wlać w odpowiednie naczynia, tak żeby mógł odbiorca niejako to naczynie wznieść i skosztować ze smakiem. Mówimy wyłącznie o sytuacji, w której mamy coś do powiedzenia, kiedy mamy treść.
To czym jest struktura w takim razie, gdyby taki jasny i prosty sposób, czym jest struktura?
Struktura to są takie narzędzia, które pozwalają dotrzeć z przekazem. Innymi słowy, na takim elementarnym poziomie to jest to, co już retoryka antyczna poustalała jako takie kanoniczne narzędzia, czyli wstęp, rozwinięcie, zakończenie. No i na tym bazujemy. To jest takie podstawowe narzędzie służące temu, by po prostu człowiek, który nas słucha, zetknął się z czymś, co już zna, bo to jest taki powszechny schemat.
A czy istnieje jakaś taka struktura gwarantująca świetne przemówienie?
Myślę, że są takie struktury, które dają szansę na świetne przemówienie. Ja jestem orędownikiem bardzo takich klasycznych, spójnych rzeczy, jak na przykład to, co się bardzo często wykorzystuje na scenach w TEDzie, czyli taka sekwencja przesłanki i dowodu, dzięki czemu mamy szansę dotrzeć nie tylko z przekazem takim logicznym do odbiorcy, ale także włożyć emocje w ten dowód, bo generalnie przesłanka jest z mojego punktu widzenia takim narzędziem rozumowym, a dowód pozwala pociągnąć emocje służące temu, by tę przesłankę uwiarygodnić. Przesłankę, która razem ze swoimi towarzyszkami, innymi przesłankami, wzmacnia naczelny nasz przekaz, nasz cel szczegółowy opakowany w tezę.
A czy istnieją jakieś uniwersalne zasady co do struktury?
Myślę, że taka pierwsza, która przychodzi mi do głowy, to jest po prostu taka, żebyśmy się z nią dobrze czuli, czyli po prostu niech to będzie coś, co nam pasuje. Ważne jest to, jak sądzę, żeby schemat, który wybierzemy w ramach rozwinięcia, żeby był czymś, co nam służy. Innymi słowy, jeśli chcemy, by wystąpienie miało charakter inspiracyjny, No to wszelkie znaki na niebie i ziemi, wszelkie takie doświadczenia wskazują, że osobista historia będzie czymś najbardziej sensownym. I w tym obszarze możemy mówić o tym, że rzeczywiście są uniwersalne narzędzia. Jeśli jesteś menedżerem, jeśli jesteś człowiekiem, którego zadaniem jest wynajdywanie rozwiązań, no to najlepszym schematem będzie problem, rozwiązanie, problem, rozwiązanie, problem, rozwiązanie, czyli po prostu przedstawiasz rozwiązania, no ale one będą przekonujące, jeśli dobrze naświetlisz problem, tak jak zrobił to Martin Luther King w swoim wystąpieniu, jednym z wielu.
Przemku, to może zróbmy tak. Podamy przesłankę, kilka dowodów i przedstawimy to w różnych schematach. Możemy tak zrobić?
Możemy zrobić tak, że wymyślimy sobie może po prostu jakieś tematy, tak jak powiedziałeś, i spróbujemy zilustrować podobne tematy poprzez różnego rodzaju schematy.
Dobrze. To jaką przesłankę może zaproponować?
Okay, możemy sobie powiedzieć, że na przykład może nie tyle przesłankę, ile jakiś całą tezę dotyczącą wystąpienia. Przesłanka będzie elementem tego. Powiedzmy, że mamy tezę pod tytułem Nasz samochód jest innowacyjny. Wówczas schematem, który ułatwi nam przekonanie odbiorców do tego, że w istocie tak jest, może być najlepszy schemat przestrzenny. Innymi słowy, dlaczego nasz samochód jest innowacyjny? Otóż zaczynamy od nadwozia, tak? I to jest część przestrzeni, którą w tym przypadku omawiamy. I przechodzimy do dowodu, którym jest na przykład współczynnik oporu powietrza względem pozycji konkurencyjnych. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, przechodzimy do podwozia. Co tam w obszarze innowacji możemy wyszczególnić jako kluczowe, istotne dla odbiorcy. Nie znam się aż tak na samochodach, więc trudno mi powiedzieć, co by tam mogło takie być, ale być może na przykład chodzi o gumy na stabilizatorach, że nie trzeszczą, cokolwiek. Gdybyśmy jednak zastanawiali się nad tym, w jakiej sytuacji możemy użyć schematu właśnie problem-rozwiązanie, możemy, powiedzmy, zastanowić się nad tym w kontekście następującej tezy. Nasze samochody odpowiadają na wyzwania współczesności. Są bezpieczne. I teraz przechodzimy sobie do omówienia tego na zasadzie problem-rozwiązanie. Jaki jest problem? Otóż problem jest taki, że droga hamowania samochodów współczesnych jest zbyt długa, a rozwiązania zastosowane w naszym samochodzie sprawiają, że ta droga jest krótsza o całe 3 metry. Oczywiście to całkowicie wymyślone jest, nie wiem, czy to jest realne, ale to tylko przykład. Bądź też cokolwiek innego związanego z bezpieczeństwem jest dla nas tutaj problemem. Powiedzmy sobie, widoczność w nowoczesnych samochodach, jeśli chodzi o to, jak na przykład spoglądamy do tyłu, jest za kiepska. Po prostu nie widzimy dokładnie tego, co jest za nami.
Odpowiedzią na przykład na ten problem jest to, że nasz samochód ma wbudowane kamery tu i ówdzie, dzięki czemu możemy sobie wszystko dokładnie obserwować i nie przejmować się tym problemem, który dotychczas spędzał sen z powiek wielu kierowcom.
To może cię namówię na jeszcze jeden schemat?
Możemy jeszcze powiedzieć sobie o ping-pongu. Oczywiście nazewnictwo jest czysto subiektywne, to jest akurat wzięte z literatury angielskiej. Natomiast jakbyśmy mieli sobie rozważać ping-ponga, moglibyśmy sobie powiedzieć na przykład o tym, że nasze samochody są rzeczywiście lepsze w takim kluczu. Konkurencja produkuje auta, które mają drogę hamowania taką. Nasze zaś auta mają drogę hamowania znacznie lepszą. Konkurencja robi samochody bez czujników parkowania. My zaś wprowadziliśmy rozwiązania, które sprawiają, że każdy z kierowców może sobie takie czujniki parkowania zamontować. I tak dalej, i tak dalej. Porównujemy się z czymś po to, żeby wybić na plan pierwszy to, na czym nam zależy, to, co jest dla nas istotne. Tu również możemy jakby wplatać porządek chronologiczny. Kiedyś było tak, a teraz jest zupełnie inaczej. Kiedyś było takie rozwiązanie preferowane. Dzisiaj jednak mamy zupełnie inne.
A czy te schematy można łączyć, mieszać ze sobą?
Myślę, że tak. Ja jestem za tym, żeby twórczo eksperymentować, tak żeby po prostu mieć szansę, dać sobie szansę na to, żeby nasze argumenty wybrzmiały należycie. I tak, należy to testować w miarę możliwości na ludziach, czyli zanim się wyjdzie gdzieś na poważnie, warto to sprawdzić, jak to jest odbierane. Myślę sobie jednak, że na przykład są tematy, są obszary, są rodzaje wystąpień, które zdecydowanie preferują określony rodzaj tworzenia schematu. I tak na przykład, jeśli jesteś inspiratorem, jeśli chcesz do czegoś ludzi zachęcić, dobrze jest sobie to ułożyć w takim kluczu, że najpierw przedstawiasz historię, która świadczy o tobie, o tym, co jest dla ciebie ważne, co było dla ciebie przeszkodą, którą pokonałeś. Następnie wieńczysz to konkluzją, która, no właśnie, dla audytorium jest inspirująca. Jeśli masz wystąpienie techniczne, no to może się okazać tak, że najlepszym rozwiązaniem jest schemat przestrzenny, czyli po prostu masz schemat jakiegoś urządzenia, na przykład cokolwiek to może być, młotka albo narzędzia jak samochód i omawiasz jego poszczególne zalety, przechodząc od jednej części do drugiej. To przestrzeń po prostu. Albo kiedy mówisz o mieszkaniu, tak? Jesteś sprzedawcą nieruchomości, chcesz zachęcić do zakupu odbiorcę. Opowiadasz kolejno o poszczególnych elementach mieszkania. No, układ przestrzenny ewidentnie. Możesz również pokusić się, i to jest takie najbardziej popularne, jeśli chodzi o wystąpienia menedżerskie na przykład, o układ problem-rozwiązanie. Menedżerowie są od tego, żeby przynosić rozwiązania. Przywódcy są od tego też, żeby przynosić rozwiązania. Jak się przejrzy wszystkie największe wystąpienia Abrahama Lincolna, Martina Luthera Kinga, JFK, Jana Pawła II, No to tam układ podstawowy to jest problem, rozwiązanie. Oni dostrzegają kłopoty i przynoszą rozwiązania, pokazują, co trzeba zrobić, żeby jakiś problem zażegnać, albo przedstawiają wizję, w której ten problem przestaje istnieć.
Czy twoim zdaniem osoba, która nie jest świadoma ani struktury, ani schematu, jest w stanie wygłosić dobre przemówienie?
Nie sądzę, naprawdę nie uważam. Sądzę, że po prostu kluczem jest przygotowanie. Bez tego nie ma nic, bez tego jest po prostu chaos. To tak jakby zapytać, tak myślę sobie, czy osoba bez świadomości zasad kodeksu drogowego i tego, który pedał w samochodzie, za co odpowiada, jest w stanie dobrze poprowadzić. Myślę, że jak się ją zepchnie z górki, to przez chwilę pojedzie, bo może to być nawet efektowne, ale niekoniecznie się dobrze skończy.
A twoim zdaniem, które przemówienie będzie bardziej udane? Te, które ma dobrą treść, ale słabszą strukturę, czy które ma dobrą strukturę, ale słabszą treść?
Myślę, że oba będą podobnie nieudane, natomiast to pierwsze da szansę tym bardziej cierpliwym, jeśli chodzi o publiczność, bo no jeśli masz dobrą strukturę, nie masz treści, to tak jakbyś siedział w ładnym samochodzie, który po prostu albo nie ma silnika, albo nie ma paliwa. A z kolei jeśli masz treść, no to tak jakbyś miał bardzo dobre paliwo, ale nie miał po prostu co z nim zrobić. No możesz zachwalać to paliwo i ono rzeczywiście może być obiektywnie dobre, ale no to trochę mało, żeby się przekonać o jego prawdziwych właściwościach.
A w kontekście struktury, jaka jest różnica między przemówieniami konkursowymi, takimi, które oglądamy na TEDzie, a takimi, które wygłaszamy na przykład na co dzień w pracy, czy jakąś prezentację, takie, w których mamy przekazać jakieś konkretne informacje?
Wystąpienia TEDowskie zdecydowanie są wystąpieniami, które mają mieć charakter taki w cudzysłowie, ale jednak funkcjonalny, czyli przedstawiają coś, do czego osoba, która przemawia, chce zachęcić, zainspirować, coś chce upowszechnić jakąś ideę. Temu to służy. I w tym obszarze jest to zbliżone do takich wystąpień, które również na co dzień możemy spotkać i traktować jako właśnie funkcjonalne, czyli wystąpienia na zebraniach w pracy, zachęcające nas do czegoś, wystąpienia menedżerów, motywacyjne itd., itd. I to zdecydowanie jest klucz taki, który jest ciekawy i do wykorzystania. Wystąpienia konkursowe, takie jak na przykład w Toastmasters International, służą bardziej ćwiczeniu kunsztu formalnego, przy czym często polegającego na ćwiczeniu rzeczy związanych z samą formą w odniesieniu do gestów i w odniesieniu do sfery werbalnej.
Uważam, że jeśli się traci z pola widzenia treść, to jest ryzyko wpadnięcia w manieryzm, niezależnie czy są to wystąpienia konkursowe, czy funkcjonalne. Tylko po tych funkcjonalnych szybciej będzie można dostrzec, że nie o to chodzi, że ten występujący chyba się pomylił. No a po konkursowych no nieco trudniej to dostrzec, być może jest to wówczas bardziej mylące, jeśli chodzi o ocenę, bo ktoś, kto ma bardzo dobrą mowę ciała i bardzo ładnie operuje głosem, łatwiej zaczaruje ludzi. Jest to bardzo chwilowe, ale po jakimś czasie odbiorca będzie się czuł po prostu pusty, bez treści.
A ten manieryzm przejawia się w nienaturalnym sposobie mówienia, w gestach, w ruchu?
Manieryzm tak postrzegam. To jest, wydaje mi się, dwuaspektowy. Pierwszy aspekt to taki związany z manieryzmem, z tym z historii sztuki z XVI wieku, czyli skupienie się na formie. To z jednej strony i takie dążenie jest szlachetne, bo jak powiedział Oscar Wilde, prawda jest kwestią formy. Jakby z zachowaniem proporcji i żartobliwości tego powiedzenia w dużej mierze rzeczywiście to, czy zostaniemy przyjęci ze swoją treścią, zależy od tego, jak to dostarczymy. Z drugiej jednak strony jest to związane z manierą jako taką, czyli tak słownikowo z powierzchownym posługiwaniem się gestami, z nadmiernie powierzchownym posługiwaniem się gestami. I jeśli mamy z tym do czynienia, no to jest to błąd i uważam, że no niczemu to nie służy.
To jak twoim zdaniem nie wpaść w taki manieryzm?
Przede wszystkim dbać o to, żeby mieć coś ciekawego do powiedzenia. Dbać o treść, bo to jest najważniejsze, to jest fundament. Bez treści po prostu siłą rzeczy wpada się w przesadę formalną. Dotyczy to nie tylko wystąpień publicznych, ale jakichkolwiek trendów związanych z rzemiosłem. W odniesieniu do malarstwa, w odniesieniu do pisarstwa można znaleźć szereg analogii, kiedy to na przestrzeni dziejów jakieś nurty w literaturze kończyły się, ponieważ w ramach tych nurtów powiedziano wszystko, już nic więcej, a końcówka tych nurtów to było po prostu czysta zabawa formalna, nie służąca niczemu głębszemu niż właśnie czysta zabawa formalna. Zatem recepta jest prosta z mojego punktu widzenia. Po pierwsze, koncentracja na treści, a po drugie, zatroszczenie się o to, żeby oglądały cię, oglądały nas osoby nam życzliwe i krytyczne zarazem. Czyli takie, które nam powiedzą: stary, chyba przesadzasz, stary, chyba to nie jesteś ty. Weź przestań, bo to jest nienaturalne i dziwne. Jeśli dwa razy coś takiego usłyszymy, to jest trochę tak, jak nam ktoś powie, że mamy ogon. Jak ci powiedzą dwie osoby, że masz ogon, można je zignorować, ale jak ci trzecia mówi, że masz ogon, no to obejrzyj się za siebie, no bo być może coś jest na rzeczy.
Czy twoim zdaniem każdy mówca powinien doświadczyć takiego przesadzania, manieryzmu, żeby później zdejmować to, czyli pozbywać się, czy raczej lepiej nie dążyć do takiego manieryzmu, bo trudniej jest później go się oduczyć?
I myślę sobie, że to jest paradoksalne, ale sądzę, że tak, że warto na pewnym etapie po prostu ćwiczyć różne rejestry w odniesieniu zarówno do głosu, jak i mowy ciała. Jaką można by tu znaleźć analogię? 2 lata śpiewałem w chórze. Dzięki temu mam lepszą emisję głosu, dzięki temu jestem oswojony ze swoim głosem. W trakcie wystąpienia mogę coś zaśpiewać. Tak, mam głos, jestem tenorem. To nie znaczy, że będę to robił na każdym wystąpieniu i to nie znaczy, że będę śpiewał, wyśpiewywał każde wystąpienie, ale znam swoje możliwości, znam skalę swojego głosu. Podobnie z mową ciała. Warto jest sobie ją poćwiczyć, czasem nawet przesadzając różne gesty, po to, żeby po prostu mieć świadomość swoich możliwości i w pełni świadomie ją kontrolować. Może, czy w pełni to jest jeszcze inna kwestia, bo myślę sobie, że to powinno jednak wypływać z nas i być naturalne. Ale chodzi o to, żeby świadomie ją dozować bardziej, bo wiadomo, że gesty powinny być nieco szersze, jeśli mamy większą salę i adekwatnie mniejsze, jeśli salka jest mniejsza, kameralna. Tak samo z głosem. Nie krzyczymy w sali, która ma miejsc 10, tak samo jak nie szepczemy w sali na 2000 osób, jeśli mamy pewność, że szept do nikogo nie dotrze.
To ja Ci bardzo dziękuję. Myślę, że Twoje wskazówki będą ogromnie cenne i mam nadzieję, że namówię Cię jeszcze w przyszłości na jakąś rozmowę, niekoniecznie już o strukturze, ale temat wystąpień publicznych to temat rzeka. Także bardzo Ci dziękuję.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i za możliwość powiedzenia kilku słów, które mam nadzieję, że rzeczywiście okażą się przydatne.
Bardzo dziękuję Przemkowi za te wszystkie cenne wskazówki i te motoryzacyjne analogie. To dla nas bardzo cenne. Dziękuję Ci, Przemku. A teraz czas, żeby przejść do konkursu, o którym już mówię, opowiadam od pewnego czasu. Konkurs polega na tym, że będziemy wspólnie opowiadać historię, której pierwszy fragment zainicjuję w dzisiejszym odcinku. I konkurs polega na tym, że będę prosił Ciebie jako słuchacza o nagranie kolejnego fragmentu tej opowieści. Możesz nagrać ją na przykład telefonem. Każdy fragment będzie trwał od pół minuty do minuty i wysłać pod adres kontakt@sztukagadania.pl. Na zwycięzców czekają nagrody. Jakie to nagrody, to dowiesz się w naszej facebookowej grupie Podcast Sztuka Gadania. Są to nagrody ufundowane przez wydawnictwo Helion i w tym konkursie liczy się przede wszystkim treść, opowieść. Nie będę oceniał ani sposobu twojego mówienia, ani głosu, ani jakości nagrania. Liczy się przede wszystkim treść i dobra zabawa.
I w każdym odcinku wybiorę jeden taki fragment, który wyda mi się najlepszy i ten fragment opublikuję w kolejnym odcinku. Regulamin tego konkursu znajdziesz na stronie www.sztukagadania.pl/konkurs. I teraz czas na pierwszy fragment tej opowieści. Ten fragment znajdziesz także w wersji tekstowej w naszej facebookowej grupie Podcast Sztuka Gadania, jak i też znajdziesz tam nagranie, tak żebyś mógł wczuć się w klimat tej opowieści i dograć swój kolejny fragment. A więc ten pierwszy fragment brzmi tak. W półmroku dało się dostrzec ostatnie promienie zachodzącego słońca. Od strony gór wiał silny, porywisty wiatr, który mógł zwiastować burzę, a w najlepszym razie ulewę. Wzdłuż szosy pospiesznie szła postać z plecakiem. Najwyraźniej zmierzała w stronę domów, które można było dostrzec w oddali. Tylko dlaczego w żadnym z nich nie paliło się światło? Kolejne fragmenty mogą należeć do ciebie. Wystarczy, że nagrasz go swoim telefonem od pół minuty do minuty i wyślesz pod adres kontakt@sztukagadania.pl i zdobędziesz książkowe nagrody, które czekają na ciebie. Może się zdarzyć, że powstanie z tego na tyle ciekawa opowieść, że w czerwcu albo na początku lipca wypuścimy tę opowieść dalej w świat. Sam jestem bardzo ciekaw, co z tego wyniknie. Tak więc jeszcze raz gorąco Cię zachęcam do wzięcia udziału w tym konkursie. Standardowo zachęcam Cię także do wysłuchania tych poprzednich odcinków, jak i kolejnych. Jeśli któryś z nich Ci się podobał, to wystaw mi proszę ocenę w iTunes, bo to mi pomaga dotrzeć do kolejnych słuchaczy. Tymczasem bardzo Ci dziękuję, że wysłuchałeś tego odcinka. Będę się jeszcze bardziej cieszył, jeśli weźmiesz udział w konkursie. Życzę Ci wszystkiego dobrego, dobrego dnia, dobrego tygodnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku Sztuki Gadania.